Dzisiejszy film sponsoruje moja kamerka internetowa. Jaka jakość nagrania, taka jakość humoru. Zajmijmy się intrem. Platisz oznacza oczywiście po francusku placki ziemniaczane, a liczba pi nad nazwą studia symbolizuje pieniądze zarobione przez twórców na tym filmie. Dalej mamy bohatera, z którym każdy Polak mógłby się utożsamiać. Twarz zniszczona życiem oraz dietą, składającą się z glutenu zawartego w białym chlebku. O, to ten tytułowy kościół! Gdy bohater wchodzi w pionową, włochatą szparę, już się robi interesująco, zamyka się ona za nim. Spooky! Nie będę pytał, skąd on wyjął tę flarę, ale pewnie jest to ekwipunek równie tajemniczy, co u postaci point and click. I po co był cały ten suspens? Już widzę, jak scenariusz pisali najlepsi twórcy horroru. Ta statua otworzy oko, a potem je zamknie. Dalej główny bohater ściska swojego kija, który się wydłuża. Nie no, ja wiem, że ten film jest bardzo głęboki w ogóle, ale co tu się właściwie kurwa dzieje? Bohater niby jest polski, a nie pije wódki, nie je ziemniaków i nie nosi sandałów ze skarpetkami. Wchodzi do kościoła i nawet na tacę kurwa nie dał! A teraz wracamy na Tatooine. <gasps> Zapomniałem wyłączyć żelazko! Pamiętajcie, dzieci, nie patrzcie w słońce i nie uprawiajcie masturbacji, bo obie te rzeczy doprowadzą do ślepoty. W dodatku, tak jak na załączonym obrazku, jedna z tych czynności może doprowadzić do utraty ręki. Nie chcecie utracić ręki, Chyba powoli zaczynam rozumieć. To po prostu jest historia człowieka drzewa, czyli typowego polskiego aktora. Wybrane elementy infrastruktury oraz niebo stają się niebieskie, co oczywiście symbolizuje, iż dobro wygrało. O ile kurwa z kimkolwiek w ogóle tutaj walczyło. Koniec! No i kurwa naprawdę nie wiem, co się działo w tym filmie. Pamiętajcie, żeby lajkować, srajkować, subskrybować, wysyłać mi swoje dziewice. Peace out!